Dzień dobry słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam Was na kanale Ciotki Irse i moim w czwartkowym segmencie, który co prawda nie ma nazwy, ale pojawiają się w nim zarówno filmiki moje, jak i ciotki i tym razem padło na mnie. Słuchajcie, w dzisiejszym kasowym odcinku mam dla Was kolejnego sima zodiakalnego na podstawce i tym razem będzie to Karolina Raczyńska, która jest związana ze znakiem raka. Ponieważ słowo rak dość głupio się kojarzy w języku polskim, dlatego nie dałem jej na nazwisko rak, tak? Umówmy się, zachowujmy poziom. Tak czy inaczej, znak raka, osoby spod znaku raka są wrażliwe, empatyczne, troskliwe, lojalne, ale z drugiej strony mogą być zmienne, być drażliwe, zaborcze i skąpe, co w sumie podpowiedziało mi ideę postaci takiej mamusiowatej, ponieważ znak raka, jego planetą chroniącą jest Księżyc, a Księżyc jest planetą bardzo kobiecą i bardzo zmienną, więc w sumie taka <clears throat> potężna mamusia jak najbardziej będzie do tego pasować. Kolorami są niebieski i srebrny, ponieważ w kasie srebrnego to jest jak na lekarstwo, a w kasie podstawkowym jest go jeszcze mniej, dlatego zamiast srebrnego będzie biały. Bo tak. Tak. I Karolina będzie rodzinna, no bo mamusia będzie dobra i będzie towarzyska. Tak. Przy tej okazji chciałbym przypomnieć i powiedzieć tym, którzy jeszcze nie wiedzieli, że była dostawa i w dostawie dostaliśmy cudowne, wspaniałe rzeczy, czyli odnowienie Dona Lotario oraz rodziny Kaliente. Tak. I w tym momencie właściwie skończyły się cudowne rzeczy, ponieważ umówmy się, wiem i zdaję sobie sprawę, że rodzina Kaliente, jak samo nazwisko wskazuje, jest rodziną latynoską. Don Lotario, jak samo imię wskazuje, jest albo z Włoch, albo z Portugalii, albo z Brazylii, więc wszystko rozumiem, wszystko jasne. Natomiast no, chyba po tylu latach to przywykliśmy do ich wyglądu i no powiedzmy nie są w moim guście. Tak. Tak, ale myślę, że to jest kwestia przyzwyczajenia i być może kiedyś się przyzwyczaję do nowej rodziny Kaliente i do nowego Dona Lotario, ale na szczęście mam stare wersje pozapisywane w swojej bibliotece. Jej! Tak. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że Simka Wam się spodoba. Zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału, a my słyszymy się przy najbliższej nadarzającej się okazji. Trzymajcie się ciepło i pa pa!